Michał Giedroyć, jak wiemy, pochodził z rodu książęcego, być może zubożałego nieco, ale książęcego. Na wizerunkach, tak jak na tym wizerunku, również symbolizuje tę prawdę korona, która gdzieś tam jest za nim na ziemi umieszczona. Ale właśnie, ta korona i to kniaziowskie pochodzenie to jest ważny element, bo on tę koronę ma na ziemi i oczywiście możemy się zastanawiać, że autor chciał pokazać jego pokorę w ten sposób, że nie korzystał z tego, ale można rozwinąć ten wątek. On nie chciał i nie szukał i wiedział, że nie osiągnie satysfakcji w poszukiwaniu ludzkiej chwały, ludzkiego zadowolenia, ludzkiego spełnienia. A tak trochę przechodząc na poziom psychologiczny, myślę, że mógł mieć z tym problem, dlatego że był od dzieciństwa niepełnosprawny. I bardzo często niepełnosprawność, szczególnie może u mężczyzny, powoduje to, że ma kompleksy. Oczywiście nie zawsze tak jest. Można nie być niepełnosprawnym, też mieć kompleksy. Doskonale wiemy po sobie. To znaczy, co to znaczy? To znaczy, jeśli człowiek czegoś nie ma, co inni mają. Biografowie piszą, że Michał się nie nadawał do stanu rycerskiego, nie nadawał się do rolnictwa, nie mógł być tym ani tym. No i ktoś mógł powiedzieć, no to pójdę sobie do zakonu w takim razie. Tak? Nie. Jeśli on jest święty, to z pewnością nie była to jego motywacja pójścia do zakonu. Myślę, że walczył w sobie, szukając, tak jak każdy z nas i każdy mężczyzna szuka swojej wartości, szuka swojego miejsca. W takim dobrym znaczeniu tego słowa szuka swojego sukcesu, szuka swojego zwycięstwa w jakimś biegu, w jakiejś rywalizacji. Chce być dobry w czymś, no to jest całkiem naturalne. I Michał z pewnością tego szukał i trudno mu było to znaleźć, bo nie mógł zostać rycerzem, nie mógł zostać rolnikiem i nie mógł zostać księdzem. Niektórzy trochę naciągają jego życiorys tym, że taki pokorny był i nie mógł zostać, nie chciał zostać kapłanem. Nie mógł zostać, bo wtedy prawo Kościoła nie pozwalało takiemu człowiekowi niepełnosprawnemu zostać kapłanem. Chciałbym bardzo, żeby XXI wiek był takim szczęśliwym wiekiem Krakowa i to również zależy od nas i od was. Od tego, czy rzeczywiście postawimy na głębokie życie wewnętrzne prowadzące do prostoty. Jestem dla Boga darem. Cokolwiek mam i czegokolwiek nie mam, w Chrystusie jestem dla Niego darem. Mogę Mu dać małą rzecz i On o tym wie.